Hej kochani, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że macie się dobrze i wszystko u Was w porządku. Dziś przychodzę do Was z makijażem budżetowym. Dawno nie było makijażu budżetowego u mnie na kanale, bo w zeszłym miesiącu, o ile dobrze pamiętam, właśnie nie nagraliśmy sobie. Staram się robić to co miesiąc, no ale nie zawsze wychodzi. Słuchajcie, makijaż budżetowy dla osób, które nie wiedzą, jest to makijaż wykreowany jak najtańszymi, przy użyciu jak najtańszych po prostu produktów, kosmetyków, takich, które nie zrujnują Waszego portfela, a które też znajdziecie wszędzie, które są um, dostępne w każdej drogerii, no i tak jak mówię, które też są bardzo przystępne cenowo. Tak więc już bez zbędnego gadania przechodzimy do samego tutorialu. Zaczniemy od opaski i od lusterka, żebym widziała, co w ogóle tutaj robię z moją facjatą. No i przechodzimy do bazy. Pierwszy krok w makijażu budżetowym to jest baza. Dzisiaj sięgam po mojego wielomiesięcznego ulubieńca. To jest baza z Eveline Makeup Primer dwadzieścia cztery godziny, wygładzająca baza pod makijaż trzy w jednym. Ta baza bardzo mi pasuje ze względu na jej konsystencję, ze względu na to, jak ona jest po prostu taka kremowa, fajnie wygładzająca, ona pięknie się wpija, wręcz mam wrażenie, jakbym nakładała kolejny krok w pielęgnacji po prostu cery. Ona też delikatnie, pięknie pachnie, tak kwiatowo, no naprawdę koi nie tylko skórę, mm, taką skórę suchą, przesuszoną, to jeszcze koi zmysły poprzez ten swój ładny zapach. No i też naprawdę fajnie utrzymuje podkłady, tak więc dla mnie jest to jedna z fajniejszych takich drogeryjnych baz pod makijaż. Dobra, baza nałożona, skóra pięknie taka napięta, e, odżywiona, super, po prostu super. Jeśli chodzi o podkład, to też mam tutaj podkład jeszcze z Eveline, który chciałabym, żebyśmy dzisiaj sobie użyli. To jest nowość. Niedawno ten podkład pojawił się na rynku. Satin Matte, cztery w jednym. Długotrwałe matowienie, idealny koloryt cery, filtrowany śluz ślimaka. I to jest podkład, który ja mam w odcieniu sto trzy Neutral. Ten kolor chyba najbardziej do mnie pasuje. I to też jest bardzo fajny taki, zobaczcie, kremowy podkład, który ja na razie sobie łapkami go rozprowadzę, ale zaraz przerzucę się na gąbeczkę. On fajnie się rozprowadza paluszkami. On pięknie się wtapia i dosłownie jest, o zobaczcie, on w ogóle jest niewidoczny po wmasowaniu, po wtłoczeniu go w skórę. Absolutnie jest niewidoczny i pozostawia takie dla mnie bardziej satynowe niż matowe wykończenie.
O, chodź tutaj, a, nie uciekaj, nie uciekaj. No i Beauty Blenderem sobie wtłaczam go jeszcze porządnie w skórę. Um, tak, on dla mnie zdecydowanie bardziej jest satynowy jednak niż matowy. E, ja nie przepadam za matowymi podkładami, w sensie z matowym wykończeniem, bo moja skóra właśnie no, jest przesuszona. W zimie to już w ogóle jest jak wiór. Tak więc ja wolę takie bardziej nawilżające bądź satynowe podkłady, wykończenia. No i zobaczcie, jaka jest różnica w stronach. Myślę, że to widać. Um, pięknie się rozprowadza. Kolor tego podkładu też jest bardzo taki, no jak mój naturalny odcień cery. Koloryt pięknie wyrównany. W ogóle podkład jest niewidoczny na skórze, a y, skóra wygląda bardzo zdrowo i ładnie. Dobra, przechodzimy do korektora. Jeśli chodzi o korektor, tutaj mam Golden Rose i to jest H D Conceal High Definition Soft Focus S P F piętnaście i ja mam odcień zero trzy. To jest bardzo taki fajny odcień, jasny, ale z żółtym pigmentem, z żółtym tonem, więc on bardzo fajnie tutaj um, no, kamufluje jakieś niedoskonałości pod oczami, jeśli mamy jakieś właśnie siniaki, zasinienia, no to on fajnie będzie neutralizował ten żółty kolorek. E, nakładam sobie go właśnie w centralnej części twarzy i wtłaczam sobie wszystko. Tutaj formuła tego korektora też jest bardzo taka kremowa i to też sprawia właśnie, że ten pigment jest mocny, mocniejszy niż przy takich bardziej wodnistych korektorach. No i on też bardzo ładnie się wtłacza i nie jest widoczny. Trzeba dość szybko z nim pracować, bo on szybko zastyga też. Yy, tak więc no ta jego formuła dość gęsta sprawia, że on no, szybko zastyga na skórze. Na niedoskonałości nałożę sobie korektor Fit Me z Maybelline w odcieniu dwadzieścia. To też jest produkt, po który bardzo często sięgam. On ma taki żółty właśnie też pigmencik i bardzo ładnie kamufluje wszelkie, no właśnie, wszelkie jakieś takie jeszcze niedoskonałości, które przebijają spoza podkładu. No i teraz możemy sobie wszystko utrwalić. Dziś chciałabym użyć pudru z Golden Rose. Jeszcze go nigdy nie używałam, więc będzie to pierwsze wrażenie. Longwear Finishing Powder, puder, który jest sypki, biały, transparentny. Tak wygląda jego opakowanie. Także dziś myślę, spróbujemy sobie właśnie nałożyć tego pudru. Muszę sobie go odkleić, bo jeszcze mam go zaklejony. Tak wygląda. Wysypałam sobie go trochę na zakrętkę. No i pędzelkiem wtłaczam sobie ten produkt Zaczynając od środka twarzy i utrwalając na zewnątrz. O. Najwięcej nakładam go tutaj, gdzie potrzebuję największego zmatowienia. Puder wygląda ładnie, nie podkreśla jakichś tutaj skórek, jest dość taki właśnie leciutki, niewidoczny. Co najważniejsze, nie wysusza skóry, nie wygląda jakoś tak ciężko. Jeśli chodzi o brwi, to ostatnio bardzo chętnie sięgam po ten produkt. To jest maskara do brwi z Eveline. Słuchajcie, przypasował mi ten produkt, bo bardzo szybko się maluje tą maskarą brwi i tak naprawdę nie trzeba nic więcej. To jest jeden, jedyny produkt, który wystarczy, żeby fajnie podkreślić brwi i żeby one wyglądały bardzo naturalnie, więc to dla mnie jest ogromny plus. Także dzisiaj właśnie tego produktu sobie użyjemy. Bardzo wygodny w aplikacji. Zobaczcie, tutaj jest taka mała spiralka, no szczoteczka jak do, jak taka szczoteczka właśnie w maskarach, tylko że o wiele mniejsza. I ten produkt nie dość, że fajnie utrzymuje w ryzach te nasze brwi, no to jeszcze fajnie właśnie je mm, przyciemnia i, i można fajnie sobie tutaj właśnie zdefiniować brew. Teraz przechodzę do pędzelka precyzyjnego i uzupełniam sobie braki, przy okazji nadając już takiego finalnego kształtu moim brwiom. Zmienię sobie pędzelek jednak na bardziej taki precyzyjny, taki, bo jest mi wygodniej tym jednak operować. Widzimy tą różnicę, jak fajnie to tutaj wygląda i przede wszystkim jak naturalnie, bo tutaj mamy tylko jeden produkt, a mimo wszystko ta brew jest ładnie zdefiniowana. Dobra, lecimy z drugą brwią. Gotowe, szybko, łatwo i przyjemnie i możemy przejść teraz do makijażu oczu. Dziś chciałabym, żebyśmy zmalowali sobie coś takiego jesiennego. Mamy jesień i dostaję dużo od Was próśb o taki makijaż właśnie w jakiś bordo, musztardzie, już takich jesiennych kolorach. No i chciałabym, żebyśmy sobie zmalowali coś oczywiście tutaj moją paletą i cieniami Twicy. Um, to nie do końca jest może taki budżetowy produkt, no bo zdaję sobie sprawę z tego, że są tańsze palety, ale bardzo chciałabym Wam po prostu też pokazać te produkty, chciałabym Was z nimi zaznajomić, dlatego no, pomimo tego, że nie są to najtańsze produkty, to znajdują się dzisiaj w makijażu budżetowym. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że tak raz z jeden zrobię taki wyjątek. I chciałabym, żebyśmy dziś zaczęli od cienia Vulcano.
E, czyli jak wulkan, jak lawa. To jest taki bardzo mm, ciepły brąz. Takim precyzyjnym pędzelkiem nakładam sobie ten cień w wewnętrzny i zewnętrzny kącik. Um, oczywiście mogłam to zrobić na bazę, ale chcę Wam pokazać, jaki tutaj jest pigment, dlatego nie używamy żadnej bazy, jest tutaj tylko i wyłącznie korektor. I to wszystko. Tak więc widzimy, że jest tutaj bardzo mocny pigment. Tak samo nakładam ten cień w zewnętrzny kącik. I czystym pędzelkiem rozcieram sobie tutaj powyżej załamania te moje granice. Jedno oko zrobię w kamerze, drugie zrobię poza kamerą, żeby już nie tracić czasu. Przechodzę do takiego puchatego pędzelka do blendowania i powyżej załamania nakładam Saharę. Tak wygląda Sahara, no właśnie, taki trochę pomarańczowy, wypalony, a może już bardziej żółty, musztarda, coś w tym stylu. I ten cień nakładam sobie właśnie tutaj powyżej mojego załamania, w zasadzie w załamanie rozcieram razem z tym moim brązem. Jest taki brąz bordo tamten Vulcano. On trochę na oku właśnie wygląda na takie bordo. W kamerze wygląda na bardziej czerwony, jednak no to jest taki brąz. Teraz powyżej załamania rozcieram sobie wszystko cieniem Bare, czyli taki bardzo właśnie jak kolor skóry. O, on jest idealny jako baza pod cienie albo właśnie żeby zatrzeć granice. Natomiast tutaj w środek wklepię sobie cień a, Tuscan Sun, czyli słońce Toskanii, i zrobię to na palucha, paluszkiem. To jest taki, o, widzicie, złoto takie pomarańczowe, a tak bardzo takie żywe. I do załamania powieki, troszeczkę poza załamanie. Jeszcze teraz przejdę sobie do precyzyjnego pędzelka. Nałożę sobie jeszcze trochę tego cienia właśnie tutaj powyżej załamania. Najlepiej zrobić to patrząc na wprost, bo wtedy dokładnie widzimy, gdzie mamy załamanie i powyżej załamania możemy sobie to zaznaczyć pędzelkiem. O. No i teraz sobie dopracowywuję wszystko, rozcieram i teraz pracuję sobie nad tym cieniowaniem.
Zanim przejdziemy na dół powieki, chciałabym jeszcze troszeczkę przyciemnić zewnętrzny kącik, ale już nie cieniem, a kredką. Tutaj mam kredkę z Maybelline i tak wygląda ten produkt. Ja sobie troszeczkę ją po prostu tutaj, nie będę robić eyelinera, ale będę chciała ją na pewno sobie rozetrzeć, więc nakładam ją w sam zewnętrzny, o, troszeczkę sobie ją rozcieram i tutaj podnoszę do góry, wyjeżdżam tak jak eyeliner, tak jakbym robiła kreskę eyelinerem. Natomiast bardziej chcę to rozetrzeć. No i teraz możemy zejść na dół powieki Vulcano i nakładam go sobie właśnie tutaj w zewnętrzny kącik. Zaczynam od zewnętrznego kącika i przejeżdżam gdzieś tak do środka. O, coś w tym stylu. W sam środek nałożę sobie Sinner, czyli grzesznik. To jest bordo błyszczące perłowe. I w sam wewnętrzny kącik tutaj nałóżmy sobie Midasa. To jest błyskotka, taka folia. No Midas jest bardzo ciepły, bo jest to takie właśnie klasyczne złoto. Na pewno jeszcze chcę tutaj rozetrzeć sobie ten dół oczywiście cieniem Sahara, żeby połączyć górę z dołem. Rozcieram sobie to wszystko tutaj. Bardzo lubię wykorzystywać patyczek kosmetyczny do rozcierania w makijażu oczu, naprawdę. To jest, myślę, mój, jeden z moich ulubionych właśnie trików takich makijażowych. Na linię wodną nałożę sobie beżową kredkę z Inglota. Jest różnica, prawda? Teraz mamy takie świeże oko i a, większe też, optycznie większe. Zanim przejdę do drugiego oka i mm, do przyklejenia sztucznych rzęs, to jeszcze chciałabym, żebyśmy sobie wytuszowali to oko. Tutaj mam maskarę mm, Big Volume Bang z Eveline i to jest nowość na rynku. Jestem ciekawa tego produktu, bo mam tą maskarę, którą bardzo lubię. To jest żółta, ta była Volume Real Shock. I też często właśnie używałam tej maskary. Zobaczcie, takie są szczoteczki. Troszeczkę się różnią te szczotki od siebie. Tak więc bardzo jestem ciekawa tej czerwonej, czy też mi właśnie przypadnie do gustu. Um, maskary z Eveline są naprawdę bardzo fajne i uważam, że stosunek jakości do ceny jest świetny właśnie w tych produktach. E, więc bardzo lubię właśnie używać ich maskar. Zobaczcie, jak ładnie definiuje rzęsy, nie skleja ich w ogóle. Ładnie je rozdziela, ładnie je wydłuża i pogrubia.
Jest bardzo precyzyjna ta szczoteczka. Bez najmniejszego problemu można wytuszować nawet te najmniejsze rzęsy. Dobrze, pozwólcie teraz, że poza kamerą wykończę drugie oko. Przykleję jakieś sztuczne rzęsy z AliExpress, oczywiście. Wracam do Was i kończymy resztę makijażu. Oczy gotowe i chciałabym, żebyśmy teraz przeszli dalej. Jeśli chodzi o bronzer, chciałabym, żebyśmy sobie użyli bronzerów Twicy, czyli moich bronzerów. A myślę, że zmiksujemy sobie po prostu, <laughs> tutaj mam powkładane w różny sposób, ten jest najjaśniejszy, później tutaj mam średni i tutaj mam dwa najciemniejsze. Myślę, że zmiksujemy sobie ten średni, ten tutaj z tym najjaśniejszym kolorem, czyli light i medium. Przechodzę do pędzelka do konturowania i zaczynam robić sobie kontur. Ten pędzelek jest bardzo fajny, to są bioniczne pędzle z Elite, gdyby ktoś był zainteresowany. Bardzo lubię ten pędzel, bo on dosłownie praca z nim to jest rach, ciach i już gotowe, bo, no bo on jest właśnie idealnie wyprofilowany, wystarczy przyłożyć dwa machnięcia i, i kontur gotowy. Jeśli chodzi o róż, chciałabym, żebyśmy sobie wykorzystali róże z palety Eveline, z tego względu, że tutaj są idealne kolory takie jesienne, bo te róże są dość takie właśnie, widzimy, przygaszone, ciepłe, no idealne właśnie do takiego ciepłego makijażu. Zobaczcie, jak one się z okiem, z makijażem oka świetnie komponują. Tak więc no, myślę, że są idealne właśnie do tego makijażu. Wykorzystam sobie chyba ten tutaj matowy, może odrobinę dam tego perłowego, takiego z drobinkami, ale nie wiem. Najpierw na pewno zacznę od tego takiego mm, ceglastego koloru. Tutaj mam idealny pędzelek właśnie do różu. O, piękny. E, myślę, że pójdziemy tylko w ten mat, nie będziemy już dawać tutaj połysku. Ale tak, ten róż idealnie pasuje do makijażu oka. Jeśli chodzi o rozświetlacze, użyjemy sobie dzisiaj um, Gold Dust, czyli rozświetlacz Twicy, który jest taki szampański. Bardzo mocno napigmentowany. Zobaczcie, można sobie, wystarczy odrobina na pędzel i można zrobić sobie taflę. Oczywiście można też yy, zrobić sobie taki efekt lżejszy, to już w zależności kto co lubi, kto co woli. No i do wykończenia makijażu zostały nam tylko i wyłącznie usta. Tutaj mam pomadeczkę Eveline Oh My Kiss Lipstick o numerze jedenaście. Te pomadki ostatnio strasznie skradły moje serce, bo No po prostu mają świetny pigment, ale też super utrzymują się na ustach i ta formuła bardzo mi spasowała, już abstrahując od tego, że kolory też są genialne. No i chciałabym, żebyśmy dzisiaj sobie użyli tego produktu. Zobaczcie, to jest taki piękny, o, taki brąz, trochę z bordo. Myślę, że on będzie świetnie się właśnie komponował dzisiaj do makijażu oczu. Tak więc ten numerek jedenaście dzisiaj nakładam sobie na usta. Zobaczcie, jaki to jest pigment. Dwa razy wystarczy przejechać i już. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Makijaż budżetowy września dwa tysiące dziewiętnastego. Makijaż nieco mocniejszy, ale zdecydowanie taki jesienny, w kolorach ciepłego bordo, musztardy, um, czerwieni. Bardzo jestem ciekawa, czy taka propozycja makijażu jesiennego przypadła Wam do gustu. Piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Czekam oczywiście też na Wasze propozycje co do kolejnego makijażu budżetowego, czyli makijażu budżetowego października. Co chcielibyście zobaczyć? Co chcielibyście, żebyśmy sobie zmalowali? Czy coś bardziej dziennego, stonowanego, czy coś może bardziej pojechanego, zwariowanego. Um, piszcie proszę też w komentarzach pod filmem. A póki co ściskam Was bardzo mocno. Życzę Wam wszystkiego dobrego, e, pięknej, słonecznej, polskiej jesieni. No i co? Widzimy się niebawem. Mm. Pa!